Na przestrzeni wielu lat oraz dekad każda osoba miała do czynienia z tematem walki z wampirami. Gdy się takie słowo słyszy, to na pewno wszystkim na myśl są kojarzone trzy trylogie filmowe, które zebrały popularność. Trylogia Zmierzchu, trylogia Blade'a oraz trylogia Underworld. Nawet że jest tam walka z wampirami i z wilkołakami. Głównie te filmy charakteryzowały się ciekawym zamysłem fabularnym oraz scenami walki. W świecie gier również jest seria, która skupia się na tym wątku i została narodzona już w latach 80. Mowa tu o legendarnej serii Castlevania, która swój debiut miała dokładnie w 1986 roku na konsolę NES. W niej głównym bohaterem jest tzw. Simon Belmont, który jako potomek legendarnego łowcy wampirów wkracza do zamku hrabiego Drakuli, aby go zniszczyć, gdy nagle pojawia się ponownie 100 lat po tym, jak przodek Simona pokonał go. Od kilkunastu lat seria ukazywała się na wiele różnorakich konsol i nie tylko, a nawet jako ekranizacja serialów, gdyż powstał nawet serial anime o tym samym tytule i w czasie, kiedy powstaje ten film, to serial puścił czwarty sezon. Spośród wszystkich gier opartych o walce z Drakulą na N64 wyszły dwie gry i jedną z nich Ci dziś przedstawię. Zapraszam Cię serdecznie na kolejny odcinek N64 Po mojemu. Nie czekamy na specjalne powitania i z miejsca czas omówić, jak nazywała się ta gra. Nazywała się tak samo, a więc Castlevania. Swoją premierę miała w roku 1999 i została wydana kolejno w Ameryce 26 stycznia, w Japonii 11 marca i w Europie 14 maja. Twórcy, robiąc tą grę, testowali przeniesienie świata średniowiecznego z 2D na 3D i mieli nadzieję, że to przyniesie im duży sukces, jednocześnie nie zakopując historii serii. Ciekawostkę można dodać, że pierwsze wzmianki o tej grze miały miejsce 2 lata wcześniej, podczas Tokyo Game Show, ekspozycyjnej wystawie gier, która jest co roku. Twórcy wypuścili trailer, który miał pokazywać grę i ogłosili, że wtedy mieli tylko 10% zrobionej gry, gdzie zajęło im prawie 5 miesięcy, by zrobić 20%. Jednak w następnym roku na tym samym evencie wypuszczono demo, gdzie gracze chwalili grę, ale widzieli mocne opóźnienie. A kto wypuścił Castlevania na N64? Ci sami, co narodzili i rozpowszechnili tę serię, a więc firma Konami. O firmie Konami oraz o jej najbardziej popularnych grach na świecie już się wypowiadałem, a miało to miejsce podczas odcinka, gdzie omawiana była gra International Superstar Soccer 64. Jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam serdecznie do odświeżenia. Castlevania 64 to gra w połowie przygodowa oraz RPG w tematyce horroru, w której głównym zadaniem gracza będzie przemierzenie pradawnego zamku pełnego wampirów, aby wyeliminować wszystkie nieczyste siły oraz zbliżyć się do legendarnego władcy, aby stawić mu czoła i zaprzestać jego panowania.
Na samym intrze gry gra ukazuje nam w pełnej klasie zamek, do którego gracz wejdzie, aby zauważyć wszystkie zakątki okraszone w mrocznym tle z czerwonym księżycem. Następnie po nim pojawia się postać grająca powolnie na skrzypcach, która muzyka dodaje uroku oraz otoczkę tej gry, pokazując, że to nie będzie byle jaki tytuł i nie ukrywając, gracz może chętnie się wsłuchać dłużej w to. Po pewnym czasie pokazują się nam tylko dwie opcje. Start gry oraz opcje, lecz gra natychmiastowo zachęca gracza, aby zaczął przygodę w erze średniowiecznej z elementami horroru. Po wybraniu poziomu gry, który mamy dwa, prosty oraz normalny, tytuł poprosi nas o wybranie jednej z dwóch postaci, ale kim one są, to za chwilę omówię podczas przedstawienia fabuły. Dodam tylko, że tutaj nie użyjemy Simona Belmonta. Fabuła ogólna jest bardzo prosta i przejrzysta, pasująca do klimatów średniowiecznych.
Transylvania, in the mid-19th century, the province of Wallachia.
Dracula budzi się ponownie w 1852 roku, po prawie 100 latach wymuszonego snu w wyniku zejścia ludzkości w występek i niegodziwość.
In this time of peace and plenty, no one foresees the return of ancient horrors.
Dwóch młodych bohaterów wyczuwa jego powrót i oboje wyruszają na szturm na zamek hrabiego w średniogrodzkiej prowincji Wołoszczyny, by go pokonać.
But the old legends live, and soon the land will again be plunged into darkness.
Kiedy penetrują mury zamku, pojawia się arystokratyczny wampir, który ostrzega główne postacie, że wszyscy, którzy sprzeciwiają się czarnemu panu, zginą.
The people have returned to the path of wickedness, and the bonds that seal their evil ruler's spirit are weakening.
Następnie trafiają do zrujnowanej willi, gdzie spotykają starszego łowcę wampirów Charlesa Vincenta, piękną, ale niechętną wampirzycę Rosę, demonicznego sprzedawcę Renona i młodego chłopca Malusa.
Reinhard Schneider, heir to the ancient Belmont clan of vampire hunters. His blood dooms him to oppose the might of Count Dracula.
Pod ogronem labiryntu posiadłości znajduje się podziemna ścieżka do centrum zamku, gdzie słudzy Drakuli, Actress i Dev próbują zabić bohaterów, stawiając ich w walce z ich bliskimi, wojownikiem Fernandez i Rosą.
Wielding the holy whip of his ancestors, the young vampire killer begins his quest.
Tymi młodymi bohaterami, którymi gracz zagra, będą Reinhard Snyder, spadkobierca starożytnego klanu Belmontów, łowców wampirów, który także posiada ich charakterystyczny styl walki, oraz Carrie Fernandez, dziewczyna obdarzona magicznymi mocami. Co ważne, trzeba dodać, że w zależności, którą postać wybierzemy, obydwie będą miały różne wątki fabularne, których zwieńczeniem będzie razem walka z finałowym bossem. Tak więc to dobry sposób, by zagrać kilka razy. To jest tradycyjnie ten moment na przedstawienie ogólnego gameplayu. Gracz może się miło zaskoczyć tym, jak gra została dopracowana pod względem gameplayowym. Różnorakie style walki, a także mały ukłon w stronę starszych fanów związanych z walką tak zwanym bicem, bardzo dodaje charakteru temu tytułowi. Także trzeba dodać, że dla nowych graczy pierwszy poziom jest niejako tutorialem, by można było w spokoju nauczyć się wszystkich technik danej postaci w postaci walki z minibossem, co jest nietypowym, ale bardzo interesującym plusem. Nie bez powodu zostało wspomniane, że to gra w połowie RPG, ponieważ poza walką z nietoperzami i nie tylko, gracz będzie musiał rozwiązywać kilka zadań i misji od głównych pomocników, by ten mógł zebrać różnorakie przedmioty, pokroju diamentów, zaklęć czy ulepszeń do broni, które w późniejszej formie będą bardzo pomocne, by zbliżyć się do ukończenia. Także gra sekretnie nam mówi, by jak najszybciej ukończyć dane poziomy, ponieważ Castlevania posiada ukryty licznik dni i w zależności od tego, jak długo graczowi zajmie dotarcie do Drakuli, po pokonaniu go gra może odpalić dwa różne endingi.
Oczywiście nie ma mowy o powiedzeniu, jakie to są endingi, więc gracz musi sam zrozumieć, o co chodzi. Sterowanie ogranicza się do klasycznych kierunków oraz do przycisku A pod atak, więc nie będzie tu mowy o jakichś niejasnościach. Grafika niestety jak na grę z 1999 roku nie wygląda najlepiej. Otoczenie jest mocno zamazane, budynki w słabej rozdzielczości, a niektóre przedmioty niezbyt dobrze zrobione. Na N64 takie gry były normą, jednak patrząc na to, że gra była zapowiadana 2 lata wcześniej, to wydawało się, że tytuł będzie miał lepszy wizerunek. Za to dźwięk i muzyka tutaj jest rewelacyjna. Dźwięki są w bardzo dobrej jakości, często pokazując to podczas grania nawet w ciszy, a sama muzyka składa się z szerokiej gamy instrumentów elektronicznych, od klawesynu z epoki po współczesne syntezatory bitów, a gdy nawet jej nie ma, to dodaje lekkie dźwięki, które dodają nastrój. Muzyka była na tyle popularna, że wyszła nawet oddzielna płyta CD, zawierająca wszystkie kawałki. Premiera ta miała miejsce w Japonii 26 marca 1999 roku i w Europie tego samego rocznika, a potem ponownie 24 marca 2010 roku jako siódma płyta z zestawu Castlevania Best Music Collections Box. Wymieniłem dosyć kilka ciekawych plusów związanych z tą grą, to teraz czas przedstawić kilka minusów. Ten wspomniany z grafiką jest wliczany, ale pojawiły się również inne. Po pierwsze, brak możliwości zapisu gry. Niestety, co się okazało, że Castlevania 64 nie daje żadnej kompletnie litości dla gracza, który chce się zrelaksować na kilka minut i wręcz zmusza go do ogrania go do końca i przesiedzenia bardzo długi czas. I tak jest z wersją amerykańską oraz europejską, ponieważ wersja japońska posiada wbudowany zapis. Żeby zapisać grę, będzie potrzebny tak zwany memory pack, który trzeba włożyć do systemu, ale raczej gracz zakupił grę, żeby ją w spokoju ograć, a nie wydawać kolejne fundusze na dodatkową opcję zapisu. Po drugie, kamera. Wydawać by się mogło, że w takich tytułach nie powinno być problemu z odpowiednim nakierowaniem widoku. To są jednak pozory, ponieważ podczas sterowania jedną z dwóch postaci gracz będzie miał mega duży problem odpowiednio nakierować postać, by wymierzyła skok, ustawiła się odpowiednio pod kątem lub trafiła rywala. Przy dłuższym gameplayu kamera będzie, jak to jest określane, mniejszym mini-bossem. Po trzecie, mechanika walki. Jak już wspomniałem, dwie główne postacie mają dwa różne style walki, bo jeden posługuje się legendarnym bicem, a druga magią. Wszystko doskonale brzmi, aż do momentu, kiedy gracz zauważy, że coś jest nie tak z walką. Konami przy pośpiechu nie do końca odpowiednio zaprogramowało mechanikę walczenia, ponieważ można zranić wroga i tak dalej, ale przy namierzaniu wroga za pomocą specjalnego kwadratu pokazującego się na ekranie, często będzie tak, że albo postać trafi nie tego wroga co trzeba, lub w ogóle nie trafi, albo nawet pojawi się za daleko dla naszego bica. Starszych fanów Castlevanii może to rozwścieczyć, gdyż w oryginalnych Castlevaniach bic był na tyle długi, że potrafił sięgnąć rywali z daleka, natomiast tutaj nie potrafi. Podsumowując tą recenzję, Castlevania 64 to moim zdaniem dobry tytuł warty do ogrania, by poczuć to uczucie wskoczenia do zamku i walki z samym hrabią, by oczyścić zło panujące się od wieków. Świetna muzyka, rozległa fabuła oraz elementy ewentualnego rozwoju broni to myślę są najważniejsze plusy, które śmiało można postawić wokół tego tytułu.
Jednak po drugiej stronie mocno razi grafika, działanie kamery oraz brak możliwości zapisu, który każdemu graczowi jest najpotrzebniejszy. Dlatego kończąc tą recenzję, gra Castlevania 64 dostaje ode mnie w skali od 1 do 10 ocenę 7 na 10. Bardzo dobra gra o walce łowców wampirów z samym Drakulą. Dziękuję za to, że obejrzałeś ten odcinek N64 Po mojemu. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcesz, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!